Nawet jeśli tego nie widać, groźne bakterie i wirusy wydostają się z toalety przy każdym spłukiwaniu, osiadając na wszystkich powierzchniach wokół. Dlatego przynajmniej raz dziennie użyj A C, które usuwa brud oraz zabija nawet najgroźniejsze bakterie i wirusy, które mogą zaszkodzić zdrowiu Twojej rodziny. Teraz możesz mieć pewność, że Twoi najbliżsi są bezpieczni. Chroń zdrowie swojej rodziny. A C zabija wszelkie bakterie i wirusy.
Z nadejściem wiosny zawsze ogarnia mnie wiosenne zmęczenie. Moje ciało potrzebuje witamin, moje włosy także. Dlatego zaczęłam regularnie używać Pantene.
Zawarta w Pantene prowitamina B pięć odżywia włosy od cebulek aż po końce. Zawartość prowitaminy B pięć w Pantene jest dorocznie badana w Szwajcarskim Instytucie Witamin. Nowa formuła Pantene przywraca włosom zdrowy i lśniący wygląd.
Nie tylko wiosnę, ale przez cały rok.
Pantene Pro V włosy tak zdrowe, że aż lśnią.
To jego dzieło. Znaleźliśmy
Za czasów mojej babci podróżowało się inaczej niż dziś. Udoskonalił się też sposób, w jaki dbamy o włosy. Babcia wierzyła, że najlepsze są zioła. Dziś wiemy, że witamina B pięć jest niezbędna dla zdrowego rozwoju włosów.
Dlatego Pantene Pro V zawiera prowitaminę B pięć, która wnika w cebulki, odżywiając włosy aż po końce.
Skąd to wiemy? Sprawdzono to w Szwajcarskim Instytucie Witamin, który co roku bada zawartość prowitaminy B pięć w Pantene. Pantene sprawia, że włosy stają się zdrowsze i bardziej lśniące.
Pantene Pro V włosy tak zdrowe, że aż lśnią.
Wykorzystaj szansę, której nie miały nasze babcie.
Straciłam zaufanie do swojego przyjaciela.
Z czego wynika moja zła życiowa pasja?
Obawiam się o przyszłość moich dzieci.
Mam kłopoty zdrowotne, jak temu zaradzić?
zero siedemset osiemdziesiąt cztery zero siedemdziesiąt cztery. Pójdź w gwiazdy oczami doświadczonego astrologa Dawida Hartleya i poznaj swoje przeznaczenie. Przyszłość bez tajemnic dla Ciebie i Twoich najbliższych. Horoskop indywidualny pomoże Ci rozwiązać Twoje najważniejsze problemy. Dzwoń zero siedemset osiemdziesiąt cztery zero siedemdziesiąt cztery.
Całe pudło. Centrum Gateway, jedenasta.